Coraz lepiej idzie mi karmienie ryjówki. Tych robaków mam trochę, bo to jest dla mączniaki, dla kuraków małych. Chodź, ryjówka. Ryjówka. Kurczę. A jak się ociepli na dworze, to ją wypuszczę, bo w domu to mi ją koty zjedzą. Ja nie wiem, po co ona wlazła do tej klatki. Jak tu jest ser dany. A one, co ja wiem, to tylko owady. Z 2 dni tu posiedzi, albo wypuszczę ją w domu, ale jak w domu ją wypuszczę, to ma duża szansa, żeby ją koty złapały.